Dzień dobry, witam wszystkich Państwa. Dziękuję bardzo za przyjęcie zaproszenia na dzisiejszą konferencję, która poświęcona jest sołtysom. W Polsce jest około czterdziestu tysięcy sołtysów. To jedna z najstarszych funkcji, która istnieje już prawie osiemset lat. Sołtys to osoba, która integruje lokalne społeczności, jest gospodarzem, jest łącznikiem, jest wsparciem dla wielu osób, ale również zabiega o inwestycje, między innymi na budowę bądź remont dróg, chodników czy e, wszelkich sal albo świetlic wiejskich. W zeszłym roku za zgodą pani marszałek Sejmu Elżbiety Witek powstał zespół parlamentarny do spraw sołtysów, któremu jako poseł ziemi dolnośląskiej mam przyjemność przewodniczyć. Jest to wyróżnienie nie tylko dla mnie, ale również wyróżnienie dla całego Dolnego Śląska. Do zadań zespołu należy między innymi organizowanie spotkań z sołtysami, na których mogą wymieniać się informacjami, pozyskiwać tak potrzebne dla nich często informacje, którymi później mogą się w swoich sołectwach dzielić. Ale między innymi jako zespół parlamentarny z tego miejsca poinformuję wszystkich sołtysów, że rząd Prawa i Sprawiedliwości będzie pracować nad projektem ustawy dla sołtysów. I my jako zespół parlamentarny do spraw sołtysów będziemy w tym uczestniczyć i z tego miejsca pragnę zaprosić wszystkich sołtysów do bezpośredniego kontaktu e, poprzez czy biuro poselskie, czy poprzez Sejm, kontaktu telefonicznego bądź poprzez media społecznościowe. W zeszłym roku wielu sołtysów po wybuchu wojny na Ukrainie e, zaangażowało się w niesienie pomocy poprzez organizowanie zbiórek, poprzez udostępnianie świetlic dla uchodźców i zorganizowaliśmy, posłowie Prawa i Sprawiedliwości w całej Polsce zorganizowali spotkania dla sołtysów po to, żeby sołtysi właśnie mogli wymienić się informacjami i pozyskać tak niezbędne dla nich informacje na temat możliwości niesienia takiej pomocy. Idąc w ślad, również w tym roku organizujemy w całej Polsce, parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości organizują w całej Polsce spotkania z sołtysami. jedenastego marca przypada Dzień Sołtysa i również tu, na Dolnym Śląsku, są organizowane Dni Sołtysa w Trzebnicy na około sześciuset osób, również w Jaworze i w Dzierżoniowie.
Na tych spotkaniach, tym, wszystkim tym spotkaniom przewodniczy pani marszałek Sejmu Elżbieta Witek i z tego miejsca pragnę serdecznie podziękować, że pomimo wielu obowiązków pani marszałek Sejmu Elżbieta Witek zawsze znajduje czas, by omawiać sprawy sołtysów, by patronować wszystkim wydarzeniom, które są organizowane. Marzec to nie tylko święto sołtysów, ale również święto kobiet, święto mężczyzn i z tego miejsca chciałam serdecznie podziękować i życzyć wszystkiego najlepszego wszystkim kobietom, wszystkim mężczyznom oraz wszystkim sołtysom. Również pragnę podziękować współorganizatorom, osobom, które pomagają nam przy organizacji wydarzeń, jeżeli chodzi o organizację Dnia Sołtysa. Pragnę podziękować panu burmistrzowi Trzebnicy, panu Markowi Długozimie, bo właśnie tu w Trzebnicy będą organizowane wojewódzkie Dni Sołtysa. Bardzo dziękuję. Również pragnę podziękować panu staroście wrocławskiemu, za e, panu Romanowi Potockiemu, również za ogromne wsparcie, którego udziela, e, jeżeli chodzi o organizowanie Dnia Sołtysa. Bardzo dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować pani poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pani Agnieszce Soin, za to, że wybrała Trzebnicę na tak ważne spotkanie dla, dla sołtysów. To jest dla nas wielkie wyróżnienie i z tego powodu ogromnie się cieszę, bo, ale to też jest wyróżnienie yy, po, po, podyktowane yy, współpracą i pracą, jaką wspólnie z sołtysami tutaj realizujemy na rzecz naszej małej ojczyzny. Sołtysi to jest przedłużenie władzy burmistrza, to jest organ pomocniczy. Gmina Trzebnica liczy czterdzieści jeden sołectw. Jest to jedna z największych gmin otoczona tak wspaniałymi sołtysami i dzięki tutaj decyzji pani poseł możemy się jutro spotkać wszyscy, żeby ze sobą porozmawiać, wymienić poglądy, podzielić się tymi dobrymi praktykami. I cóż tutaj, jak pani poseł tu w tajemnicy nie powiedziała tego przed kamerami, będą jutro wyróżnienia dla, dla zasłużonych sołtysów, dla, dla rolnictwa. Także ogromnie się cieszę, dziękuję za te wyróżnienie. Czujemy się dowartościowani. Z drugiej strony też mamy piękną halę na tysiąc miejsc i myślę, że spełni ona oczekiwania od tej strony logistycznej. Także zapraszamy wspólnie wszystkich sołtysów, nie tylko osoby towarzyszące, mieszkańców na te, na te szczególne wyróżnienie. Jeden dzień w roku, jedenastego marca, gdzie przypada święto sołtysów. Także wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy.